Sytuacji pracowników, ale także kondycji zakładu pracy. Chodzi o hutę szkła Marta dwa w Dubecznie. To był i jest największy prywatny zakład pracy w gminie Hańsk i jeden z większych w powiecie włodawskim. Pracują tu całe rodziny i często z pokolenia na pokolenie. Jeszcze nie tak dawno huta zatrudniała około czterystu pracowników, ale niestety z zakładu dochodzą niepokojące wieści. Hutnicy skarżą się, że od dłuższego czasu dostają po połowie miesięcznego wynagrodzenia i to nieregularnie. Zarząd huty także mówi o kłopotach. Duże koszty produkcji oraz problemy z kontrahentami. Dubeczno, niewielka miejscowość w województwie lubelskim, położona na terenie gminy Hańsk. Wokół rozciągają się lasy i pola, a życie toczy się tu powoli. Mieszkańcy mówią, że najlepiej żyje się emerytom, bo już nie muszą pracować, a pracy tu brakuje. Jedynym zakładem pracy w okolicy jest Huta Szkła, miejsce, które przez dekady dawało zatrudnienie wielu rodzinom. Dziś zakład wciąż działa, ale od stycznia jego pracownicy nie otrzymują wynagrodzeń.
Nie mamy pieniążków, czekamy na drugą połowę za styczeń i tyle.
Czyli nie płacą, czyli to jest prawda, że państwu nie płacą
No nie płacą.
Tragedia, tragedia.
regularnie, tak?
Przebył.
No i co? No obiecywał? Ale to pierwszy raz wam obiecywał, że zapłaci?
No, który raz z kolei.
I jak? A kiedy pan dostał pensję? Na kiedy?
No, no połowę za styczeń.
Nie ma pieniędzy i nie ma pieniędzy, obiecuję, kurde, wszystko, gruszki na wierzbie, a, a pieniędzy nie ma. No.
To z czego wy żyjecie?
Pożyczamy, jak zabraknie.
Nie.
Część i tak wyjechała. I to jest połowa, nie ma już połowa ludzi tutaj. Nie ma z kim pracować prawie.
Mm.
Zostało mi rok do emerytury.
To jeszcze jakoś... A kiedy pan dostał pensję?
Pierwszą połowę za styczeń to dostałem na początku marca. No to w granicach około dwóch tysięcy.
I czeka pan na pieniądze.
No i czekam.
Mhm. I takich ludzi to właściwie wszystkim, tak?
Tak.
Nie płaci.
No wszystkim, wszystkim.
Pracownicy prosili o interwencję, jednak teraz nie chcą wypowiadać się przed kamerą. Strach przed konsekwencjami, a może brak wiary, że coś się zmieni. Z naszych rozmów wynika, że wielu z nich ma kredyty, rodziny na utrzymaniu i boi się, że publiczne wystąpienie może skutkować zwolnieniem lub jeszcze większymi problemami w miejscu pracy. Wielu liczy, że sprawa rozwiąże się po cichu, bez narażania na dodatkowy stres i nieprzyjemności. Inni po prostu nie wierzą w realne zmiany. Już nieraz obiecywano nam rozwiązanie problemu, a pensji jak nie było, tak nie ma, mówią poza kamerą.
Jestem zawiedziony na przykład na inspekcji pracy, bo oni po prostu, ja uważam, że taka Państwowa Inspekcja Pracy powinna się tym zająć tak naprawdę konkretnie.
Dobre, dobre hutnicy powyjeżdżali.
Sytuacja jest ciężka. Faktycznie e, inspektor pracy z e, Oddziału Państwowej Inspekcji Pracy w Chełmie przeprowadził w pierwszej połowie marca kontrolę e, w zakładzie produkcyjnym Huty Szkła w Dubecznie. E, Zakresem tej kontroli objęto kwestię wypłacania pracownikom wynagrodzenia za pracę, ale też innych świadczeń e, związanych ze stosunkiem pracy. Mam tutaj na myśli e, wynagrodzenie chorobowe i zasiłki chorobowe. I faktycznie kontrola wykazała, że pracodawca nie wypłacił pracownikom wynagrodzenia za pracę za styczeń i za luty. Łączna kwota zaległości, mam na myśli zarówno wynagrodzenie za pracę, wynagrodzenie chorobowe, jak i zasiłki chorobowe, to jest kwota ponad milion siedemset dziewięć tysięcy złotych. Na tą kwotę zostały skierowane nakazy płacowe, które podlegają natychmiastowemu wykonaniu. One dotyczą wypłacenia tych należności ze stosunku pracy dla dwustu trzynastu pracowników Huty Szkła w Dubecznie.
Hańsk to gmina, w której każda większa firma ma kluczowe znaczenie dla mieszkańców. Huta szkła przez lata była jednym z filarów lokalnej gospodarki, zapewniając stabilne miejsca pracy i wpływy do budżetu gminy. Brak pracy w hucie może oznaczać poważne problemy dla całej gminy, spadek dochodów, odpływ mieszkańców i rosnące trudności w znalezieniu zatrudnienia. Dziś jej kryzys oznacza niepewność dla wielu rodzin.
O sytuacji, trudnej sytuacji huty słyszymy już od kilkunastu miesięcy. Konsekwencje dla gminy, można powiedzieć, że będą tragiczne, jeżeli dalej ta sytuacja się nie zmieni i będzie trwała. Z tego względu, że sporo naszych mieszkańców pracuje w tej hucie.
I to całe rodziny, prawda?
No, największy problem jest właśnie, jak pracują całe rodziny, mąż, żona, i to jest podstawowe źródło dochodu w rodzinie. I te rodziny muszą po prostu za, za jakieś środki finansowe żyć i mieć te środki na podstawowe potrzeby. Jeżeli sytuacja się nie zmieni, to wiadomo, że ci mieszkańcy będą musieli, musieli szukać zatrudnienia w innych zakładach, których w naszym powiecie szczególnie brakuje. Zaczną wyjeżdżać, a to będzie miało też odbicie w dochodach dla gminy. Kolejny problem widzę w tym, że te rodziny zaczną oczywiście, będą miały potrzebę korzystania z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, z wsparcia społecznego. Potrzeb, problemów jest wiele.
Zakład funkcjonuje tak jak na dzisiejsze y, czasy w miarę dobrze. Zamówienia mamy, mamy co robić. Zatrudniamy obecnie około dwieście dwadzieścia pięć osób w tej spółce, z tym, że y, około pięćdziesiąt osób mamy na zasiłkach chorobowych, nie? Jest to około dwadzieścia procent. Na taki zakład jest bardzo dużo, no ale musimy sobie radzić. To, co produkujemy, produkujemy tylko i wyłącznie pod zamówienia i sprzedajemy w szczególności na rynki zagraniczne. Wpływ na to też ma, że też klienci zalegają nam na przykład z płatnościami za, za dostarczony towar. No i no, to, to, to akurat wpływa na to, że, że, że są te opóźnienia w tych płatnościach.
Rozmawialiśmy z pracownikami i oni przyjęli to do wiadomości, te informacje, które uzyskali od nas. My nie zwalniamy pracowników, my pracowników przyjmujemy. Przykro nam jest bardzo, jak ktoś odchodzi, no ale ja rozumiem, że odchodzi z, z przyczyn ekonomicznych, z, z przyczyn takich, że pracodawca nie, wy, nie wypełnia swoich obowiązków i nie wypłaca w terminie wynagrodzeń.
Z czego to wynika, że państwo no, macie jakieś teraz problemy finansowe i nie wypłacacie ludziom pieniędzy?
Nastąpiły w Polsce drastyczne podwyżki cen gazu i energii elektrycznej. Produkcja stała się nierentowna, w związku z powyższym musieliśmy podnieść ceny. No niestety podwyżki te nie zostały dobrze przyjęte przez klientów zagranicznych, bo w większości huta sprzedaje wyroby za granicę i nie zostały podwyżki przez nich, przez klientów w pełni zaakceptowane. W związku z powyższym, tak jak piszę, nastąpił drastyczny spadek zamówień na produkowane przez nas wyroby szklane. Związało się to z tym, że musieliśmy produkować, aby utrzymać miejsca pracy i, i uratować zakład. I, natomiast nie było pokrycia to w, w wartości produkcji w sprzedaży. I tak jest po prostu do tej pory. I stąd są opóźnienia w wypłacie wynagrodzeń.
Tutaj są problemy również, że przedsiębiorca ma zaległości, zobowiązania wobec naszej spółki gminnej, która dostarcza wodę do przedsiębiorstwa. Tutaj po konsultacjach z panem prezesem, Radą Nadzorczą można powiedzieć, że wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszych mieszkańców, żeby pomóc im jak najbardziej. I również podjęliśmy takie kroki i działania, żeby nie ponaglać przedsiębiorcy w zobowiązaniu naszych zobowiązań, tylko żeby w pierwszej kolejności jednak były regulowane wynagrodzenia dla pracowników. Właściciel firmy również wie, że, że jakie jest nasze stanowisko i że w pierwszej kolejności my również oczekujemy, żeby jednak te zobowiązania wobec pracowników były regulowane na bieżąco, a nasze płatności mogą poczekać i jesteśmy skłonni do negocjacji, nawet rozłożenia na, na raty, na późniejsze okresy, ale żeby to było z korzyścią dla mieszkańców.
Już nie można.
Na pewno nie ma żadnych planów tutaj, żeby zakład zamknąć, wstrzymać produkcję. Wręcz odwrotnie. Takim priorytetem dla, dla zarządu, dla firmy jest to, żeby utrzymać te miejsca pracy dla tych ludzi. Sporo ludzi, dwieście dwadzieścia pięć osób, jeden z największych zakładów w powiecie tutaj włodawskim, na pewno największy na terenie gminy Hańsk.
Rozumiem ludzi, jest mi bardzo przykro z tego powodu. Ja myślę, że na drugi tydzień ten uregulujemy drugą część wypłaty za miesiąc styczeń, która miała być wypłacona dziesiątego lutego i do dziesiątego kwietnia postaramy się wyrównać miesiąc luty.
I już będzie w miarę regularnie, tak? Pan, pan liczy na to.
Powinno być w miarę, powinno być, pani redaktor, w miarę regularnie, ale to, to nie wszystko po prostu zależy od nas. Dla nas najważniejszym, najważniejszą sprawą jest y, utrzymać miejsca pracy i y, uratować zakład, bo to jest piękny zakład z, z wielkimi tradycjami, z dużymi tradycjami i y, z, z rozpoznawalny na całym świecie. Produkujemy naprawdę piękne wyroby i bardzo by było y, przykro, żeby ta produkcja się za, zakończyła. Natomiast nie przewidujemy tego, będziemy walczyć do końca.
Oczywiście my tę sytuację będziemy monitorować na bieżąco, już ją monitorujemy, tak? Jesteśmy w stałym kontakcie zarówno z pracodawcą, jak i z pracownikami, którzy się do nas zgłaszają, tak, do oddziału Inspekcji Pracy w Chełmie. E, trzeba pamiętać, że niewykonanie nakazu płacowego wydanego przez inspektora pracy jest po pierwsze wykroczeniem, a po drugie jego niewykonanie będzie skutkowało wszczęciem postępowania egzekucyjnego, także my te pieniądze na pewno dla pracowników wyegzekwujemy.
Też już zaobserwowaliśmy na dzień dzisiejszy sytuację tego typu, gdzie pracuje w zakładzie mąż i żona, zamieszkują na terenie naszej gminy i przez tą sytuację z niewypłacalnością przedsiębiorcy y, muszą szukać alternatyw. I już są sytuacje, gdzie widzimy sprzedaż nieruchomości y, ich własnych w celu takim głównie, żeby z tego terenu po prostu wyjechać i szukać innego zatrudnienia. Jak ta dalej sytuacja się potoczy, czas pokaże. Na razie te osoby pracują w tym zakładzie, ale jak długo, jeżeli ta sytuacja będzie dalej kontynuowana z niewypłacalnością, podejrzewam, że skończy się po prostu wyjazdem, sprzedażą nieruchomości.
<coughs> Nie, za pracę, nie? No ale ile było siły, to nie jest mało, ten się kurwa za tą serię. To swoje.